Akademia Ustawień tak naprawdę jest dla każdego, kto interesuje się rozwojem osobistym, ponieważ tam są dwa poziomy tak naprawdę. Poziom dla początkujących, czyli takich osób, które się nigdy z ustawieniami nie spotkały, i jest też poziom zaawansowany, czyli dla osób, które już mają doświadczenie w ustawieniach albo przynajmniej uczestniczyły w nich i chcą to kontynuować i chcą ustawiać, czyli chcą się tym zajmować profesjonalnie, chcą e, umieć przeprowadzać sesje indywidualne, online i takie na żywo, bezpośrednie, a także prowadzić warsztaty online i też stacjonarne.
Akademia Systemowa Anny Wolff jest kursem, który szczerze polecam wszystkim profesjonalistom, coachom, nauczycielom, terapeutom, psychologom, psychoterapeutom, wszystkim tym, którzy pracują z drugim człowiekiem. Uczestnictwo w tym kursie po pierwsze uporządkowało moją wiedzę dotyczącą ustawień systemowych, a po drugie bardzo otworzyło dostęp mój do intuicji i zaufanie sobie, że jestem prowadzona. Ania pomogła mi się na to otworzyć.
To, co u Ani jako terapeutki uwielbiam, że nawet jeżeli przerabiamy bardzo ciężkie tematy, ona w bardzo fajny sposób, delikatny, przeprowadza nas przez to. I myślę, że jest niewiele takich osób jak ona, która ma aż tak otwarte serce, jest tak ciepłym człowiekiem i tak no, cudowną przyjaciółką.
W Akademii Ustawień Systemowych uczę ludzi tego, czym tak naprawdę są ustawienia systemowe, jak można je zastosować w życiu codziennym, jak możemy rozpoznawać dynamiki, które nami rządzą tak naprawdę, jak radzić sobie z tym, co wpływa na nas z rodu. Uczę ludzi też tego, co tak naprawdę jest prawdą o nich samych, tego, co jest dynamiką rodową, tego, jak rozpoznawać, co na nas wpływa.
To e, takie bardzo nietypowe warsztaty, których niektórzy się boją, ale dla mnie właśnie to, że one działają w zasadzie natychmiastowo, jest bardzo przyziemne, jest bardzo praktyczne i życiowe, ponieważ mi się zdecydowanie poprawiła jakość życia, jeżeli chodzi o relacje, o moje uczucia przede wszystkim, ale także e, dlatego, że chociażby moje życie finansowe się zmieniło, oczywiście na plus poprawiło się.
Zauważyłam zmiany w swojej osobie, bo to, jak odbieram życie, to jak odbieram świat, to jak od, myślę o pieniądzach, to jak myślę o swojej karierze, to jak myślę o swojej przyszłości, czy nawet to jak myślę o swoim dziecku. To są takie wentyle bezpieczeństwa, czyli każda emocja, którą przeżywam, to jest taki wentyl bezpieczeństwa. <laughs> I to jest też mój mały wentyl bezpieczeństwa.
Cześć!